Dzień dobry. Tematem dzisiejszego wpisu będzie przewaga techniki nad solidną pracą na treningu. Będziemy szli w kolejności achronologicznej. Czy tam jakiejś tam. W sensie na początku będzie bieganie. Bo to jest najczęstszy temat dyskusji na temat tego, jak technika jest ważna. Na konferencji Joe Friel opowiadał o tym, jak technika jest ważna, pokazywał zdjęcia jakiegoś swojego zawodnika, który mówił, jak ma idealną technikę, jak szybko biega i w ogóle i coś tam. A ja sobie wyciągnąłem parę zdjęć zawodników i teraz zobaczmy, jaka jest różnica w ich technice. To znaczy, głównie chodzi o stawianie pięty, czyli nie wolno stawiać nogi na pięcie podczas biegania. To jest Tim Don, który swego czasu był częściej na okładkach magazynów triatlonowych niż Alistair Brownlee czy Craig Alexander. I spójrzcie, jak on biega. A teraz zdjęcie Chrissy Wellington zrobione przez mojego tatę na zawodach w Roth. Też chyba trochę biega z pięty. A spójrzmy teraz na filmik, w którym biega Craig Alexander. Mimo wszystko ląduje trochę na pięcie. Zwróćmy uwagę na to, że oni pewnie nie poświęcają aż tak dużo czasu na szlifowanie techniki. Oni po prostu solidnie pracują. Bo zastanówmy się teraz, czyja technika jest lepsza. Czy Mirindy, McCarthy, czy Chrissy Wellington. Obie biegają zupełnie różną techniką i obie biegają tak szybko. Tak samo szybko. Więc przemyślmy to, czy na pewno powinniśmy się zastanawiać nad techniką, czy może jednak walnąć sobie solidny wycisk, dać sobie solidny wycisk na treningu. Wydaje mi się, że solidniejszy wycisk na treningu da większe efekty. A teraz rower. Która technika jest lepsza? Armstronga czy Ulricha? Armstrong, który podjeżdżał na bardzo dużym młynku, czy może Ulrich, który generalnie rzeźbił pod górę, bardzo, bardzo mocno pracując? Ciężko powiedzieć. Tak samo musimy pomyśleć o tym, że zastanowić się, czyja technika jest lepsza, Cancellary czy Armstronga. Czasami wygrywał Cancellara, czasami wygrywał Armstrong na czasówkach. Przecież to wszystko zależy od tego, jak jesteśmy dobrze przygotowani. Akurat rower tutaj technika pedałowania i tego typu rzeczy nie ma aż tak bardzo dużego znaczenia i chyba nikt się przy tym za bardzo nie upiera, ale przecież bądźmy świadomi, że jeżeli nie zrobimy dobrego treningu na rowerze, to najlepsza technika nam na nic się nie przyda. No i na koniec pływanie. Spójrzmy na Janet Evans, wielokrotną mistrzynię olimpijską, rekordzistkę świata i jeśli się nie mylę, to wciąż jeden z jej rekordów świata jest aktualny. Więc pływała dość szybko, a spójrzmy, jak pływała. Przecież pływała fatalnie. Ja tak pływałem na początku. Ale z drugiej strony zastanówmy się trochę inaczej, od innej strony. Spójrzmy, jak bardzo wysoko ma biodra. To jest ta kwestia, być może. To nie jest kwestia tylko i wyłącznie wkładania dłoni i wkładania rąk, ale to jest kwestia bardzo dużego wysiłku na treningach. Bardzo, może to nie jest kwestia nawet dużej ilości treningu, co solidności treningu. Nic tego nie zastąpi. Musimy być tego absolutnie świadomi. Ale absolutnie, absolutnie najważniejszą rzeczą w trenowaniu jest to, co powiedział Jan Frodeno w jednym ze swoich filmów promocyjnych. Nieważne, czy jesteś zawodnikiem, nieważne, czy jesteś amatorem, najważniejsze jest to, żeby sprawiało ci to przyjemność. Więc nie zastanawiajmy się nad tym, czy mamy poprawić technikę, czy mamy pracować mocniej. Róbmy tak, żeby sprawiało nam to przyjemność. To jest absolutnie najważniejsza zasada. Do zobaczenia za tydzień.
A w tym golfie, no w tym golfie to liczy się wiadomo, technika. Bezedura. Technika to lipa.